Trzy, dwa, jeden.
Mam zminimalizowane. <clears throat> Dobra, u mnie.
Poszło.
Let's go.
Klaps.
Siema, gramy.
Siema, gram.
G T A Online, offline.
G T A Donkey Kong jeden kropka dwa.
Dzisiaj gramy z R zero, K R dwa, Max
Ja
Siema.
Plury, Chucken, Admiro,
Dzisiaj gramy z członkami z ekipy, gramy.
Lubię dobre schabowe.
Sama, Biały.
<laughs>
Ja kotlety.
Ja, Admiros wciąż
Lubię masło.
Jestem głodny, zjadłem coś w
mieszka w Łodzi.
W sumie też.
sumie, więc no nie wiem, może byśmy tak zaczęli w coś
To co... To co...
Nani?
Prze,
pograć, grać.
No.
Cześć w ogóle, witam wszystkich z zaświatów.
przegrywamy, przerywamy nagrywki i idziemy jeść?
A ja sobie... Ja sobie jem właśnie
Tak.
Chodź jeść.
czekoladowe grzybki. Nie wiem, czy ktoś widział czekoladowe grzybki.
Czy my jesteśmy
Znowu te
Ja jem.
przeznaczeni, żeby...
Najlepsze.
same
Znowu!
Mm, mm.
Ej, no można dołączyć,
Pyszne, pyszne.
Ej,
Kram...
chyba.
drużyny przeznaczenia chyba. No właśnie nie można zmienić drużyn.
No nie, nie można.
Głupie.
Bez jaj.
No trudno.
Czarny.
Nie.
Można, można zmienić.
Nie można.
Jak to nie?
No jak?
O, coś co będzie do mnie pasować.
Nie można?
No jak?
Poczekaj.
No jak? No powiedz.
Nie wiem.
No, nie.
No
No, no.
No masz rację.
nie wiem.
No nie można.
Przepraszam.
No.
No słabo coś, nie wiem.
Stówę stawiam na nas.
To jest dziwne.
Nie da się tutaj.
Ale...
Tak? To ja stawiam dwie stówy na nas.
Nie, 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 co to?
Ale wygrywaliśmy, więc no musimy być razem.
Chucken jaki ryj.
Dobra!
O Jezu.
<laughs>
Ojej!
Jaki, jak to wyglądało, Jesus.
Ten moment, jak Chuckena jest najgorsza, nie już
Nie.
<laughs>
nie mój.
<laughs> O, to jest fajne.
Czarny uważaj, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo cienko.
To jest fajne, to jest fajne.
Dobra, biegniemy.
Dobra, ale to teraz czekajcie, powiedzcie mi w ogóle, co tutaj się dzieje.
E, my musimy tutaj, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
Ej, cześć!
Nie!
A na dół.
Serio?
Moja postać się
Chodźcie na dół.
No.
Chucken.
zaczepiła o Rockiego i pobiegła.
Chucken.
Posuń się.
Posuń się.
Um, ale jak my mamy...
Śmieciu, idź.
A, znowu na dół, dobra, zbierzcie amunicji dużo najpierw.
O.
Mm.
O mój, o mój g.
A tak, bo...
To, to, to.
Dobra, go, go.
A, dobrze, to już wystarczy mi.
Biegnę.
Go, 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 bo oni, oni już tam robią ten.
Czemu tak?
Robią tor. Dawaj ich.
Widziałem, jak jeden spada.
A, to tutaj.
O, ała, dobra, dobra, raz.
Dostał, oberwał, oberwał, oberwał.
Raz oberwałem,
Ko kogo my tam
O nie, to będzie najgorzej.
te, te głupie.
tutaj strzelamy? Przepraszam bardzo.
Coś stało?
Przepraszam, strzelamy.
A tu.
No jak nie trafiłem?
Przepraszam, że strzelam.
Ile masz?
Pełne.
To biegnij pierwszy.
To ty idziesz pierwszy.
To biegnij
Za dużo.
To biegnij pierwszy.
pierwszy.
<laughs> No biegnij
Najgorzej.
No patrz, idziesz
pierwszy, Rocky, biegnij.
Dobra.
pierwszy właśnie.
O!
O, to się suwa.
Um.
Chucken miał przeczucie!
Poszło.
Cześć!
Ej,
Tego, tego się nie spodziewałem.
<laughs> Ja też nie, trochę, trochę to było dziwne.
<laughs> jak on to zrobił?
Nie w tą stronę, ale w sumie wiesz co, może jak pobiegniesz dalej, to wtedy automatycznie teleportuje ciebie na ostatni, wiesz, tutaj zestaw.
Dobra, go, go, go.
Na pewno, na pewno.
A!
No, tak było.
Próbuj.
Halo! Uuu.
Przyjaciel.
Czas wam leci.
Rocky,
Macie, macie tylko osiemnaście minut.
Jakie sprzątnęli.
Rocky!
Au!
Wyłaź, Rocky!
Dostałem w kutasa.
Co dostałeś?
Wyłaź stamtąd. Przecież ty nie masz.
Ku- w kaktusa, sorry.
Kak kaktus.
Kaktus.
Kuktusa.
Jakby coś, te belki nie wystają za tego, więc możesz,
Westaw.
Jakie fa... Nogi ci widać?
możesz biec.
Westaw głowę! O, jest, mam, widziałem go, widziałem, widziałem, widziałem jego głowę!
O, ten fryz.
<laughs>
A! To nie to jego...
Widziałeś główkę?
A!
Biegnij!
Nie, o nie.
O!
O!
<laughs> Jest!
Się
Ała, to musi...
Ej,
Jak go
rozwalisz!
ty rury da się strącić.
zdjęli.
Kolejne zwycięstwo.
Dobra, to już wiemy, co będziemy robić.
Nie, nie strącajcie, nie strącajcie, nie
Ej, rury da się strącić.
Jak będą
strącajcie, bo to
Jak będą się
przychodzić, dobra?
utrudnia.
spinać, jak będą się spinać, to strącamy je.
No, no, no.
Panowie,
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
biegniemy szybko, bo oni zanim wezmą ammunition,
Dawajcie. A to jest, to jest pomysł na nich,
Mhm, wiem, wiem.
Zanim
dobra? Nie mówcie
to, to mamy, mamy,
ogarną.
im tylko.
mamy szansę w tym momencie wtedy.
No, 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 no.
Musi być rush.
Ej, plan jest taki, musimy ich zabić.
No zrobimy to.
Co wy na to?
Nie, no nie mów.
Dobra, to świetny
Nie, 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 nie
Ale czemu ty
pomysł.
zabijajcie.
podsłuchujesz nasz taktyk?
Naprawdę? Musicie nas zabić? O kurczę.
No nie, no weźcie ich z kanału
Przepraszam.
Gdzie tu, gdzie tu jest amunicja, halo?
wyrzućcie.
Nie ma amunicji.
Nie ma amunicji.
Gdzieś na dół mamy zeskoczyć.
Go!
A tu!
Nie, nie, nie.
Go!
Ej,
A, dobra.
Szybko!
czekajcie, ale, ale czekajcie, bo...
Szybko, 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 szybko!
Szybko, retardy! <laughs> Biegniemy!
Tylko jak mamy tędy prze...
Szybko retardy.
Aha, na dół jeszcze.
Szybko!
Jeszcze na dół?
Nie, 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 nie.
Ta.
Go!
Nie, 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 nie.
Co?
Go!
Ale głupstwo.
Aha, dobra.
Dobra, są, są przy jednym?
Czekajcie, bo ja młotek.
Nie trafiają, dobrze, mają zeza.
Uuu, Jezu.
Ma, mają zeza? Dobrze.
Tak?
Nawet dwa.
Dobrze, mają zezę. Do, mają dwa zezy, dobrze.
Za darmo.
W ogóle nie da się was trafić.
W promocji były.
Co się nie da trafić? Spinaj się, gama! O! O Jezus Maria! Jak przy nodze mi poszło.
Ja biorę Maxa, bo lubię go.
E, w, w jakim sensie?
Teleportował się, halo.
S R H, H, E, H.
No halo, co jest?
Jak się
A w
To jest.
teleportował?
dupie.
Nie wiem.
Kto się teleportował?
Ktoś się teleportował.
Kto się teleportuje?
O, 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 o,
Co jest?
Waka makafon.
Pedalstwo.
o,
Ej, tu w ogóle nie da się w nich trafić.
Makapo.
Bez jaj.
o! O! O!
A te rury w ogóle nie da się ich
Jak?
No nie.
rozwalić. Co jest grane?
Jak tutaj przejść? Ja, o!
Góra, na górę.
Ja, ja, jak? Ja tutaj spadnę.
No wskakujesz.
Ja tutaj spadnę. Nie chcę spaść.
Musisz, musisz wierzyć w siebie.
Ja nie... Oh my god. Jest, okej, dobra, dobra,
No co?
Czarny na wymarciu jak jakiś gatunek zjebany.
udało się. Udało się, udało się, dobra.
Fuck you, gracz.
<laughs>
Czarny gatunek.
Co?
What the fuck?
Ała!
O, zabiję, znaczy trafiłem śmiecia.
Moje kolano!
O,
Trafiłem chyba
Ej!
znowu go trafiłem.
kogoś.
Uuu. Dlaczego wy mnie strzelacie?
No bez jaj.
E, bo to jest nasza taktyka ogółem.
O,
Au!
Wow!
ładnie.
O, nie! <laughs> Ale
Au!
Ale snajp.
zwłoki poleciały!
No i tam chciałeś.
<laughs> Jak poleciały zwłoki?
Otworzyłem wam coś, więc uważajcie tam.
Co zrobiłeś?
Bo może coś nagle... Coś nagle zaczęło spadać, jak mnie zabili.
Kurde!
O!
Ej, w końcu
Nice.
O, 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 ała, ała,
zacząłem coś trafiać.
No.
o, o, o,
Też zacząłem.
To był Rocky.
o.
Dwa tygodnie później.
Spokojnie, spokojnie.
Trafiłem.
<laughs> Ej, nie wiem, gdzie się pochowali.
Max. Znaczy, po, po, ich pogrzeb, wiesz, tam gdzieś na dole był.
No tylko Max.
Czy oni to widzą?
<laughs> No uważaj.
Oj, oj.
Ja wiem, gdzie ty jesteś.
No robi pum.
Oj, oj.
Chyba domyślam się, gdzie jest Max. Tu jest.
Chyba go nie ma.
No.
Ogólnie on się skoczył.
No!
Tam jest!
O, okej.
Dobra.
Teraz jest najgorsza przeszkoda, jaka może być, nie? Tutaj mnie,
Tak, to jest
Aha.
tutaj, tutaj mnie zdejmą.
najgorsze.
Na, na
No zdejmą cię.
Mhm.
stówę mnie zdejmą tutaj. O matko, nie mam szans, nie mam szans.
Właśnie te rury nie spadają.
Ale biegnij, dobra, nie przedłużaj.
No, lipa.
Znaczy one...
A, a, a jak, a jak zrobiłbym...
Come on.
No Max, biegnij.
One spadają chyba...
Wychyl się.
Zamknij się.
O, trafiłem go!
Nie!
Uuu.
Max, poczekaj, poczekaj, Max, poczekaj,
dwa H P.
Ja wiem,
Okej.
poczekaj.
ja wiem, ja wiem, spokojnie. Ja pamiętam, jak ktoś... Ale w wątróbkę dostałem, ała.
On ostatniego piętra nie ogarnie.
Ała, ała, boli.
Dostałem prosto w wątróbkę.
Zagoi się po weselu.
Aaaa!
Kurde.
Kurde, pedał.
Ojej, jak to było szybkie.
Uuuu!
<laughs>
Jest. O nie, znowu te
Kurde, przebieg jakiś youtuber.
Ej, a spróbuj uderzyć w tą rurę.
rury.
Spolowanie na youtuberów.
Nie, bo będę na tym, będę na widoku.
Ej, ja idę po ammo.
Okej, biegnij.
Dobra, ja sobie ja muszę przeładować.
A!
Nie można iść po ammo.
<laughs>
Łup, łup.
Pój, pój, pójdźcie sobie po więcej ammo.
A! O Jezus Maria, nie!
<laughs> O Jezu.
A!
<laughs>
O, Rocky popełnił samobójstwo.
Nie!
Rocky.
Serio, Rocky?
Rocky?
Poszedłem do tyłu i, i naiwnie myślałem, że tam będzie ammo, jaki ze mnie głupiec.
O, trafiłem go!
Ała! O, ale o Jezus, jak mało życia
Mm.
Prosto w kolano.
mam.
Ej, ale ile wy macie ammo?
No, wychyl się, Max.
Ty masz, ty masz lepszego aima niż ja, więc no.
Chucken Admiros, oszczędzajcie ammo, błagam.
A bo nie można zdobyć nowego?
No.
Eee, <laughs> no to tak trochę mało mam tego ammo.
No nie.
<laughs> Ile?
Serio nie można? No nie
Napisz na czacie
Eee, nie no.
można.
drużynowym.
O!
Napisz
No co?
Jezu.
tutaj.
Jak skoczył?
O!
Pod T.
Nie no, bez jaj, ja nie mam aima do tego, nie.
To było dobre.
O Jezu!
Ammo też zaraz nie będziesz miał.
Jak tam głowę pokazuje?
Tam, pa, tam, pa, tam, pa, tam, o!
Patataj, patataj.
Jezu, jak do mnie strzelają.
O mój Boże. No to zaraz wygra.
Łupu, łupu.
Ma jeszcze dwa poziomy.
Nie no, jeszcze ma daleko, jeszcze długa droga przed nim.
Tak, ale ammo się tam skończy.
O, o, jest! Udało się.
Właśnie D J.
Udało się.
Kurde, no, come on.
Udało się. Dawaj!
Czekaj, ile masz amunicji?
A, dawaj!
E, osiemdziesiąt jeszcze.
O Jezu, to nie, to ta... A! Nie!
O, ale dostał.
O!
Znowu oberwał ode mnie.
O!
No ile on ma jeszcze H P?
Przeszyło go.
Halo?
Nie wiem, ja mam piętnaście amunicji, Chucken, rzuć mi trochę.
No on apteczki sobie na pewno wziął, ale
To,
Zdrówko.
O, no
to ja,
poszedł.
trochę.
ja cały czas strzelam, ja będę cały czas strzelał, ty oszczędzaj. Na wszelki wypadek, jakby...
Dobra.
Nie!
Będę
Oszczędzaj na, wie na większe...
Na lepsze czasy.
bardziej celował, będę bardziej celował w niego.
Okej, okej.
O Jesus, nic tu nie widać. O, widać.
O! O!
Mam, trafiłem, trafiłem.
O!
Dobrze.
Ale pewnie wziął apteczkę.
Tu nie ma apteczek.
<laughs> Wziął sterydy
No.
No
jakieś.
O.
wskakuj na te rury, czekamy.
Tak, to były sterydy.
Cicho bądź. Nie, oni czekają, oni czekają na mnie. Jak mnie zd...
Patrz, tutaj.
Jak mnie zdejmą.
O nie, dwa jeden trzy siedem, puszczamy barkę. Słuchajcie.
Jak mnie zdejmą mnie na pewno.
Oj.
Ale będziemy pamiętać twoje poświęcenie.
No. No wychyl się.
A!
Nie marnuj ammo, nie marnuj ammo, Admiros.
Dobra.
Mam go? Mamy go! Ładnie.
Trafiony.
No i
Ładnie.
Uuu.
Dobrze.
<laughs>
Zestrzelił tego youtubera.
Podwójnie.
W powietrzu, ładnie, ładnie.
Trafiony youtuber.
Ładnie w powietrzu mnie trafili.
Ej, dwóch zabiłem.
Nice.
Kanał usunięty.
Wow.
Uuu.
Kanał jest.
Bo ja przy tym dostałem asystę.
O Jezu.
Mm.
No to wagban na YouTube.
Jak mnie w... Chycił mnie. <laughs> Chycił mnie w locie.
Jak umierasz, to ci kanał usuwają.
Dobra, dobra. Biegniemy na początku na szybkiego.
Ej, nie ma tak ludzi.
Okej.
<laughs>
Nie, jak to?
Nie ma
Ej,
Nie, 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 niech biegną, niech
tak.
znowu taktykę im zdradzamy.
biegną.
No ja chcę poczuć
No nie, nie róbmy tak.
Dobrze, dobrze.
trochę, no bo ciągle ginę tutaj.
Nie ma tak.
Ja, bie ja biegnę pierwszy, jak chcecie.
<laughs>
Najlepsze roki pytające na czacie drużynowym, który jest ogólny. Mhm.
Tak.
<laughs> Najlepiej.
Najlepiej, zawsze było najlepiej.
Au.
O Jezus! <laughs>
Rocky.
Co to było?
Poniosło mnie.
Je, jemu się zrespi.
Co to było?
A my już schodzimy.
Au, upadłem na główkę.
Chodź tu, Chucken, jestem za tobą.
Jak się spieprzył z góry.
Lećcie, lećcie. Ja spadłem na głowę.
Dopiero oni wzięli.
Upadłeś na głowę, czy nie?
Widzę.
Dobra.
Dawaj go! Gdzie, on...
A, trafili mnie.
Gdzie oni są?
O Jesus.
Siema, Chucken. Na drugim.
A, dostał! Oh no.
O shit. To będzie ciężkie.
A, a ja nieraz nie dostałem
O Jezu.
Ty.
jeszcze.
Ooo.
Ej, ale wiecie, że ta broń się nie respi?
Nie? To wyrzucę ci za chwilę ammo.
Nie.
Nie respi się?
Dobra, spoko. Nie, nie respi się.
Aha.
O,
To
Come on.
great.
zeskocz do nas.
No to great.
Ten młotek.
<laughs> Halo.
<laughs>
<laughs>
To jest...
No wychodźcie stamtąd!
<laughs> To jest teraz ciężkie.
Tak, weź te włosy.
Kto chce umrzeć pierwszy?
A!
Dobra, ja, ja lecę jako wabik.
Nie, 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 nie.
Pup.
Fuck.
Pup.
Ja też lecę.
Pup.
Ja też lecę jako wabik.
Fuck!
Uh!
Fuck!
Nie, coś...
<laughs> Za, za dużo ich tam.
Lecę, bo chcę.
<laughs>
<laughs> O, ej, co wy
Jak, jakie gamonie!
Zrobiłem to samo!
robicie? Co wy osoby latają?
Jakie gamonie!
Ale ta, ta postać jest upośledzona. Jeden ruch w lewo i ona od razu skacze i...
Jakie gamonie, no nie
Nie.
Mission Impossible.
mogę.
Następnym razem, następnym razem biegniemy po kolei, okej?
Impossible.
Wychodzi na to, wychodzi na to, że nie musieliśmy nawet oddawać żadnego strzału.
Dobra.
No.
Naprawdę.
Nie no, przynajmniej jeden, żeby ich spłoszyć.
Ale nie macie za co zabójstw żadnych.
No tak.
<laughs>
Strzał ostrzegawczy w potylicę, tak.
Ale spłoszyliśmy ich. O, najlepszy.
No.
Dobra.
Dobra.
Ogólnie ja myślę, że teleportujemy się do nich i walimy ich na młotek, na młotek, co wy na to?
Od razu, tak, od razu, jestem za.
Walimy ją.
Dobra, nie, pch nie pchajmy się, bo się wtedy spadnie, więc Czarny idziesz pierwszy
Ach.
Ej, bo ja chcę sprawdzić jedną rzecz.
może, okej.
Czekajcie, czekajcie. Stop, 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 stop. Nie wskakuj.
Mm-mm.
Nie, nie działa.
Jak każdy ładnie wziął, wziął po
A nie, jednak nie działa.
Dawaj, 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 bo nas blokujesz.
osiemdziesiąt.
No.
O,
Dobra.
o, o.
Bierzemy gnoi.
Dobra. Będzie lekko.
Ta, ta, ra, ta!
Lekko nie będzie.
Ta, ta, ta.
O.
Ta, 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 ta. A!
Ta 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 ała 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 ała
Ta! Ju, już tak oberwałem, serio.
Okay?
aj!
<laughs> Jak tam umrzesz?
O! Mam
Admiros,
O mój
cię!
najgorzej.
Ej, wow!
O, no nie wierzę.
A to ciało to robi!
Um, um okej.
Ej, czy ktoś teraz ma do pokonania te rury?
<laughs>
Okay.
O nie!
Jest!
<laughs> Ja pierdzielę, co to się
To, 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 to,
Okej.
dzieje?
to, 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 to.
Ja ogólnie chciałem powiedzieć, że dostałem w kolano. I nie dostałem.
Oh, fuck you!
Nice!
<laughs>
Sterory wybuchły.
<laughs> Nice!
Oh!
O.
To było szybkie.
No ładnie.
Ale headshot, ojej.
No. Kilka strzałów i
Przy rurach najłatwiej zabijać.
Ale headshot.
po jednym kilku, ładnie.
O, no ładnie.
Powi po, po, powinniśmy mieć chociaż kamizelki jakieś.
Wszystko symetrycznie tutaj.
Hmm.
Tak, tak.
Jakieś kamizelki powinny być. Mm.
Oni przynajmniej nas zestrzelili, a nie, że wiecie, sami
<laughs> No
Najpierw spadnie wszyscy.
spadli.
właśnie, no.
No na przykład.
<laughs>
<laughs> Wiecie co?
Oj,
Ej, dobra, teraz biegnie jedna
Wiecie co?
cicho.
To teraz wy spadnijcie.
osoba, potem przerwa pięć sekund i kolejna.
Dobra, ja, ja, jak zwykle ja pierwszy będę biegł.
Obserwujmy ich, obserwujmy ich tylko. Po, po prostu ich obserwujmy.
<laughs>
<laughs> Będzie dobrze.
Fatum, fatum Chuckena na zbieranie się, na siebie uwagi. I.
Dobra.
Dobra.
No to moje ammo.
Niech to, niech to się ładnie zrespi.
<laughs> No.
Ale przecież to się nie
No to się nie respi.
Okej.
respi.
Ach, to się nie respi!
<laughs> No nie.
Dobra.
No to ja mam tylko dwadzieścia nabojów, no to mega słabo.
Okej. Cześć.
Great.
Napojów.
No ja mam dziesięć, więc spoko.
Co? Ta, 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 to, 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 to.
Great.
To, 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 to.
Bo wszystko, za, ten, wszystko Max zabrał, pazerny.
Chyba zero, nie widzicie. H dwa chyba.
Nieprawda!
Prawda.
H dwa chyba zasłania.
Więc miejmy nadzieję, że nie zginie, bo będzie dramat.
Jezus, oni szybcy są, what the fuck?
Chucken.
<laughs> No cóż.
<laughs> Okej.
No cóż.
Au, dostałem w gówno.
Jest, oberwał, oberwał dwa razy. Ej, what the...
Co dostałeś?
W gówno? <laughs>
Jezu, jak oni tam
What?
Biegnij.
pędzą już, ej!
<laughs>
No widzę, widzę.
Rok?
Dobrze.
Uspokójcie się tam!
Admiros, poczekaj, biegniemy po kolei. Jak mnie zabiją, no to...
Dobra.
Żeby nas nie zdjęli od
Okej.
Chodzili.
razu.
I tak was zdejmiemy od razu!
O Jezu, jak poleciałem.
Jest.
No dobra, trudno.
Ała!
A, ale byłem blisko!
Byłem na trzy strzały tylko.
Trafili mnie.
A!
No też znalazłem.
Sanitariusz.
Fuck!
Nice, nice. Teraz twoja kolej pierwszy.
<laughs> Coś czu... Nie, nie, nie.
<laughs> Spokojnie.
O. Dobra, biegnę.
God damn it.
Już do końca biegnę.
Dawaj, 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 dawaj.
Jolo. Ała!
O mój Boże.
Zabij! Jest!
O,
Au!
No nie!
o!
Nie, to
Jest!
<laughs>
Max!
Jest! <laughs>
O nie!
Oczywiście,
O nie, o nie, o nie.
Leci.
Teraz gdzie ja jestem?
No.
Chuckenku!
Gdzie ja jestem?
My wiemy, gdzie jesteś.
Wiemy, gdzie jesteś.
Jesteś
Dawaj, wy,
Tak jasne.
tu.
wychyl się, wychyl się, dawaj.
Jesteś tu.
O tu.
Tak, tak.
You are under arrest.
Nie, nie, nie ma mnie nigdzie.
Strzel bazuką w nich.
You are surrounded.
Weź wyjmij tą bazukę i strzelaj. Chucken.
Nie, zrobię, zesnajpuję ich tym młotkiem, którym trzymam.
Rzuć nas, tak, rzuć nas młotkiem, na
<laughs>
Tak jak w Murderze
No to widzę.
pewno uda ci się.
w Gmodzie, rzucasz tym nożem.
O, biegnie, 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 biegnie.
O mój Boże, Chucken, podpisałeś wyrok śmierci.
BUM! Bum! O fuck, ej!
Albo i nie.
What?
O, damn it.
Jak mu,
Wow!
Wow.
jak mu się to udało?
Wow.
To nie spadnij teraz.
Chucken, zrób to.
Wow.
Padnie.
Wow.
Chucken!
Idź! O Jezu!
Jest! Jest!
To było piękne.
Jest!
Jak tam oberwał?
Wjechał w te cegły.
Dostał w kolano.
O!
Dostał w kolano i wjechał twarzą w cegły.
Strzał w kolano. Kurde.
No nieźle.
Tak płaskim ryjem w ten sekund.
Tak zary, taki jeb.
Czemu tam nie było apteczek?
Tu nie ma apteczek.
Na tym trybie nie ma apteczek.
Come on.
Skończyły się apteczki.
Najgorzej.
O.
Wszystkie zużyłeś w ostatnim trybie.
Oprócz problemu, że chyba umarł tak trochę, to chyba większym problemem było to, że złamał nos.
Myślę...
<laughs> Dzięki.
<laughs>
O, pytę.
Dobra, chłopaki, ja biegnę pierwszy teraz.
Okej.
Czopaki.
Zróbcie mi, zróbcie mi miejsce.
Dobra, ja biorę, ja biorę te po lewej.
Ja po prawej. A ja biorę ich trzech.
Niepokonany.
O!
Go, go Power Rangers!
O!
Go, go Power Rangers!
<laughs>
Dawajcie.
No, Power Rangers.
O!
Admiros spadł!
O!
Nie, też spadłem!
O! <laughs> Mamy szansę, panowie, mamy szansę!
Kiedy, Rocky, kiedy schodziłeś tam, to ja skoczyłem i skoczyłem ci na głowę i mnie wysprzęgliło,
Bierzesz ich sam.
Mamy szansę! Mamy szansę, panowie!
wyrzuciło poza.
Dawajcie!
Okej.
Ała! Nie!
Jak to się
Wygramy to.
Nie! Nie!
stało?
Nie! Nie, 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 nie! Okej, dobra, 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 dobra.
Dostałem.
Nie pchajcie się tutaj.
Tak, po kolei, po kolei.
Rocky, jesteś naszą ostatnią nadzieją.
E, nie.
O nie! Nie!
O, dobra.
Spadł!
Wygrałem.
O no!
Narka!
Czyżbyś?
Czarny, nie!
O, sorry, stary.
Au.
Musisz, musisz sobie poradzić, błagam cię.
O.
Obaj spadliśmy?
Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, okej, ładnie.
O, widziałem jego nick.
Chcę robić to. W ziemi jego nick.
<laughs> Strzelę mu w nika.
Najlepiej.
O!
Ej, to, to powinno być zakazane strzelanie w nika.
Czarny, ty masz full życia? Biegnij, biegnij pierwszy, dawaj.
Mhm, tak. Dobra.
Biegnij pierwszy, ja za tobą.
<laughs> Dobrze, już biegnę, rozpędzam się.
Dawaj, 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 dawaj! Nie zatrzymuj się! Nie zatrzymuj się! No! No, no, no. Dawaj!
Ajajaj.
O!
Kurna!
To to był za strzał.
No, słyszałem.
O, o, o matko boska! Jak było blisko! A!
Jakie dźwięki.
A nie, przeładowanie! Pytę jasną.
<laughs>
Ładnie.
O, jak mi przykro.
O.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Och, well.
Powoli, powoli,
No
To będzie szybko.
powoli.
cóż.
No cóż.
Dawaj, Czarny, chodź tutaj do mnie.
Mhm.
Powinni dać jakieś te ogrodzenia.
No mów. O nie.
No, zdecydowanie.
Te.
Najlepiej achievementy.
Oh shit.
Achievementy?
Oh shit. O Jezu! O!
Kto, kto nie lubi achievementów? Hej.
Każdy lubi achievementy.
Ja uwielbiam, kocham.
To kiedy robimy jakąś grę na sto procent?
Oh my god.
Move or Die na przykład.
O, ale było blisko.
Tak? Oh shit, come on! O! O!
No w pytę Max, zabij się.
Co, co się stało? Nie? <laughs> Nie! Daj mi spokój, daj mi spokój, daj mi spokój. O!
Co jest? Trafiłem w twój, w twój kufer.
Nic, nic nie trafiłeś. O, o. Okej. Okay. Powolutku.
Co za pedał.
Po powiedziała ciota.
O,
Uuuu.
O!
Wiesz, co ci zrobię za to?
Żółty dolarek.
Pojechany!
Zabiję cię.
Po... <laughs> O, jaka groźba.
Oj.
Oh no.
Groźby karalne normalnie.
A?
Jezus Maria, jak był blisko!
Fajnie, że ja coś widzę, tylko widzę, jak
No jest jeden na dwóch.
O!
Rocky strzela.
Tak, ja tak samo.
No!
To jest takie... No okej,
Pa, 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 pa.
No co jest?
fajnie.
No nie było
Emocjonujące.
A nie, Admiros, zobacz, w jakim
rur tam.
Damy radę.
geście on przeładowywuje tą snajperkę
Jak?
E, w prawo, prawo,
i wystrzeliwuje te
Jak?
Geście
prawo,
naboje.
marnowania ammo.
prawo, Max, w prawo.
Aha,
Zobacz w górę, widzisz?
No, kurde, fajnie to robi.
dobra, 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 widzę, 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 widzę.
To nie skocz.
Tak, masz rację, masz rację, dobra.
Ale śmiechowe, co ty gadasz?
Okej.
O mój Boże, jak tu jest, tu jest za wysoko, mam lęk wysokości teraz. Ile jeszcze pięter zostało?
Nawet nie wiedziałem, że tutaj...
E, ostatnie to jest.
Okej.
Przedostatnie w sumie.
Okej.
Później będziesz jeszcze czegoś strzelać, czy jak?
Bo...
Au!
O tak!
No! O, nie!
<laughs>
Nie!
Gamoniu! Gamoniu! O!
A!
O!
Co tam się dzieje, halo?
Jak było blisko!
Czarny, tutaj musisz lekko na prawo być.
Max.
Widzę, widzę, widzę.
Jak było blisko!
Okej.
Wysuwaj dupę.
Nie, daj mi spokój.
<laughs> O, wysuwaj.
<laughs> Jest,
Okay.
Kup się na
jeszcze
Daj mi
czarnym,
z takim...
dupę.
co?
Pięty chociaż wystaw.
Je, jeszcze z takim... Mm.
Wysuwaj dupę.
Wow.
<laughs> Jezus Maria.
Wysyłaj dupę.
Czarny, błagam cię, nie spadnij!
Ale, ale spokojnie, ja żyję.
Dobrze, pykło. <laughs> Uwaga, uwaga, czarny żyje. Nie umrze.
Rocky na mnie poluje, musimy razem, musimy tu razem, chodź.
Ja wiem, gdzie on też jest. Już się spiął na górę.
Nieprawda.
O.
Prawda.
Nieprawda.
Ech, nawet.
Nieprawda. Nieprawda.
O, dawaj, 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 Max! Nie zatrzymuj się! O,
Co jest do cholery?
Ło, to było bliskie.
o, to, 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 o Jezus!
Ło.
To było piękne.
Za plecami.
Ciach.
O! Zostań. Dobry, Max.
Co ja, co ja, <laughs> co ja?
<laughs> Dobry.
Co ja, pies, kuźwa? Siad, zostań.
Nie no.
Siad.
Eee, come on.
A, to, to chyba komendy dla mnie.
Nie, Rocky jest po drugiej stronie przecież.
Mój błąd? O Jezus, czarny, coś tu zrobił!
<laughs>
Dawaj! No!
Trochę mnie poniosło, stary.
No właśnie, trochę cię... O Jezus.
No nie.
Nie! O!
Ło! Dobra. No.
Jak tam Admirosie się ogląda?
No super, super. Patrzę w ekran.
To kibic...
Ale on ma dużą łapę.
Kibicujcie Rok...
Zaczynam myśleć o tym, co będę robił jutro, co
A ja tak
Kibicujcie
będę robił po
samo.
Rokiemu, a nie!
nagrywkach.
Czy będziesz robił klatę, czy nogi?
Kibicujcie Rokiemu, a nie!
No.
Jest.
Ale ty się u mnie, Max, lagujesz.
Ja się wcale nie!
Rocky, zabij się, proszę.
Kłamiesz.
A, przeładowanie, super.
Nice.
<laughs> Przeładowanie strzału.
Nice. Nice. <laughs> Nie?
<laughs> Wiem,
<laughs> No.
Uuu.
przeładowanie.
Ja czekam, bo my tu jesteśmy na otwartej przestrzeni dla niego.
A no jest problem.
O, ale fajne.
Czy wy jeszcze nie dobiegliście tam?
Już prawie. O, już jesteśmy w sumie.
Dobra.
Czy ja właśnie zabrałem całą ammunition?
Tak, tak.
Mhm. Okej.
Ammunition.
Ammunition.
Ammunition, no. Your, your private
Możesz wywalić to, co pamiętam.
No w
ammunition.
Ile masz, ile masz
pedale!
Oh no.
amunicji? A...
Trzy.
Au. Au!
Aha, i już nie masz nic, nie?
No.
A.
What the, what the fuck?
Co to było?
Um.
Okej.
A gdzie on jest? Ej, bo ja go nie widzę.
<clears throat> Czy mogę odbić rakietę y, młotkiem?
Młotkiem.
Spróbuj.
Nie możesz.
<laughs>
Czyżby?
No i skoczył.
Tak! Jest!
<laughs> No nie
Dziękuję!
Co?
wierzę.
Spadłeś?
I wygrali, wygrali już.
No miałem zero ammo, co miałem zrobić?
A,
Spadł!
Ale nie, nie dałem ci
ojoj.
Bez sensu.
zabójstwa.
O, zrespiło
A
Nie dałem ci
się.
myślałem, że sobie
Yes!
zabójstwa.
postrzelam.
Ale dobiegliśmy do końca. Yes!
A, runda
No, udało się. Pierwszy raz coś
Zwycięzca.
przegrana.
przeżyłem.
To teraz tylko musimy ich zabić i wygramy.
Brawa.
I koniec.
Ach.
<laughs>
Pedały.
Myślę, że to się tak prędko nie skończy.
Musimy ich tylko zabić.
Rocky, jeżeli myślisz, że mówienie pedały jest fajne, to jesteś naprawdę w błędzie.
Ale to cóż. Ja biegnę pierwszy. Jakby co, będę przynętą, jak zwykle.
Staliśmy. No, dostaniemy już i
Dobrze.
Strzelajcie we mnie, jak zwykle.
koniec.
Tak jest.
Pewnie też.
Może któryś z nich
Strzelamy do
E, et cetera, et cetera.
skoczy i będzie ich mniej.
Na przykład dwóch z nich.
No w sumie.
My się nie zabijamy tak...
Albo trzech na przykład.
Nie, my się tak łatwo nie zabijamy, nie, nie, nie.
Ja już więcej nie chcę z tą dwójką być w teamie.
Ojej.
Ja, a ja z tobą.
Zwalaj na drużynę teraz.
Rocky, ja, ja chciałem biec pierwszy, okej.
Z tobą chcę być na przykład w Uno. Bo ty dobrze rozdajesz karty.
Mm, coś sugerujesz?
Tak, że, że rozjebiemy ich
Uno Fire, czyli w takim Fiacie.
Bierz, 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 bierz.
siódemkami.
Dawaj. Lecimy ich. Ten już tam.
Już strzelają!
Na co ty sobie myślałeś? Będziemy czekać na was łaskawie?
Moja postać sama zaczęła skręcać.
Nie sama.
A co już nie żyje?
O, co? Co, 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 co?
<laughs> Ojej.
No nie wierzę.
Come on!
Jest, oberwał.
Aha.
Ojej.
Admiros!
Ja pierwszy raz jestem...
<laughs> Nie ober... Ała, dobra, tak.
Trafione?
Ile?
Kurde, też go tam trafiłem, ale kiepsko. O Jezus, co ja zrobiłem.
Nic.
Ej, Rocky już jest na tym piętrze drugim.
Troszeczkę.
Tak, jest na piętrze.
Chucken biegnie pierwszy.
Już nie, już nie ma.
No super.
O! <laughs> Nie ma go.
Rocky.
Ach, jestem już osiem pięter w dół.
Ej, wystawiają te główki sobie tam, zobacz.
Super.
No,
No nie wiem.
<laughs> Widzę, że ktoś próbował mnie zestrzelić.
oni, oni tak lubią.
Trzeba było być łysą postacią.
<laughs>
O!
Ach, well.
Było mniejszym rosnąć.
No dawaj,
Chucken, co robimy?
Chucken,
Ach, well.
Czakenku.
dostaniesz po włosach headshota.
<laughs> Och, well.
No nie któryś, nie któryś tam ładnie wyjdzie, no. No już, nie wstydźcie się, pokażcie główki, no.
Ale nie, no spokojnie, życie się regeneruje przecież.
Co ty robisz?
Co ty nie powiesz?
Regeneruje.
No, możemy poczekać, możemy poczekać.
Co ty nie powiesz?
A.
Co, co ty nie powiesz, że się regeneruje, naprawdę?
Czy, czy ja to właśnie ogarnąłem po dwóch mapach?
<laughs> Tak.
Tak.
Brawo, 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 Rocky. <laughs>
No cóż.
Jaki ty jesteś, nie? No chłopaki, ruszcie tyłki, no.
No mamy czas.
Ja, ja myślę, że oni zaczną się cofać.
Admiros, ty masz więcej H P czy, niż ja? Ja mam pół. A ty?
E, mała podpowiedź dla was.
Mam więcej.
Ż- życie regeneruje się szybciej, jak przykleicie się do ściany. Dziękuję.
Au!
Pudło. Dobra, czas, czas na Chuckenka teraz.
Hmm.
Dobra. To ja czas
Czekaj.
Co ty robisz?
przykleić się do ściany.
No, Chuckenek.
Oj, to tak chyba mocno.
Czemu dostałem?
Sza...
A, bo dostałeś.
Bo dostałeś tam w dziurce, znaczy jak
Chucken!
Dziurkę dostałeś.
przechodziłeś przez nią.
Ja wiem, że tam jesteś Chucken, wystaw łeb.
Tak, tak. Ja się leczę, spokojnie.
No to przyklej się do ściany, to się uleczysz szybciej.
No, nie pamiętam, jak się przyklejało do
Q!
Q.
ściany.
Ku.
Ja mam to pod innym klawiszem.
Klejem.
Aha.
Klawisz jak chowanie się pod ścianą, żeby dostać H P.
Jeny, moje włosy biedne.
<laughs>
No co za...
<laughs> Jak go próbuję.
Nie
Chucken, żyjesz?
No co za Maxplaier.
wychowaniec, nie?
Cze, bo tam Admirosek, kurde, szaleje, widzę. Skupcie się na nim.
No, widzę, widzę, biegnie ostro.
Nie, no tylko sobie...
O Jezu!
Nie, co ty robisz? Głupia postać!
<laughs>
O, zeskoczył.
Nie, to postać jest...
<laughs>
No kuźwa mać!
Jak? <laughs>
Lecę, bo chcę!
Jakie to jest głupie!
Easy peasy.
Ej, my naprawdę nic nie
Nie lubię
Easy peasy lemon
Co wy
musimy robić.
squeezy.
tej... Nie lubię tego.
tworzycie?
Nic nie musimy... Ej, runda zwycięzca, o Jezus.
O.
Dobra, to myślę, że skończymy sobie tym akcentem, co?
No.
Chyba tak.
Tak?
No, myślę, że tak.
No, no tak, no bo jeszcze jedna runda, to nie będziemy działać.
No dobra.
Dobra, to by było na tyle.
Dziaba, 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 dziaba.
Eee...
Fajny tryb, dziękujemy bardzo. Na razie, hej.
Trzymajcie się, cześć.
Na razie.
Cześć.
Ten tryb jest do...
Ejo.
bez sensu. Cześć.